Sakaria Bababasa. To zmartwienie, które przychodzi do ciebie, to zmartwienie, które przychodzi do ciebie, że masz guza. Ja teraz mówię, teraz do tego guza, guzu, na świętą krew Jezusa, na dokończone dzieło Chrystusa na krzyżu, na pełne uzdrowienie. Ja przemawiam teraz do tego guza, usuwa się. On się usuwa. Usuwa się wszelkie przekleństwa pokoleniowe, które spowodowały tego guza, usuwają się. Ja przeklinam, ja przeklinam duchy pokoleniowe na potężne imię Jezus. Teraz wypalam tego guza, wypalam tego guza, wypalam tego guza. Ty pójdziesz na prześwietlenie i prześwietlisz, nie będzie nic, nie będzie nic. Nic nie będzie! Ogień teraz wchodzi! Ogień, ogień, ogień! Zdrowie całkowite! Każdy narząd u ciebie prawidłowo działa. Sakaria bababas. Urra mama mama sakaria bababasa. Urra mama mama sakaria basa. Wypalam go! Wypalam go! Mówię do ciebie! Usuwasz się teraz! Niszczę wszelką bakterię i wszelki wirus w twoim ciele. Ja to usuwam na potężne imię Jezus. Na imię Jezus, na dokończone dzieło. Duchu Święty, aniołowie Boże, teraz usługujecie jej, usługujecie jej. Aniołowie, duchy służebne, teraz mocne działanie, mocne.
Hormony się teraz regulują całkowicie na potężne imię Jezus. Gospodarka hormonalna teraz reguluje się na potężne imię Jezus. Na potężne imię Jezus. Wszelkie przekleństwo pokoleniowe, które na tobie spoczywa. Won! Won w imieniu Jezus. Jesteś zależna od tego, kto powiedział ci to. Jeżeli w twojej rodzinie były takie choroby, może koleżanka ci powiedziała. Won na potężne imię Jezus. Ta myśl, ta myśl, która ci została zaszczepiona. Jesteś zdrowa. Jesteś całkowicie zdrowa. Jesteś święty.
Może ktoś ci powiedział, że matka twoja miała i ty też będziesz miała. Przeklinam teraz te słowa! Ja przeklinam teraz te słowa! Przeklinam to! Jesteś zdrowa! Jesteś zdrowa! Jesteś Jego córką! Jesteś w pełni zdrowa! W pełni zdrowie! Zdrowie! Wierzysz w to! Czy wierzysz w to? Wierzysz! Amen! Wykonało się! Halleluja!